Siemano.
Elo?
Teraz jedziemy wykonywać misję do ludzika, ponieważ zostały zablokowane nam misje u Meduzy.
Mimo iż są na mapie.
Tak.
Ale wyskakuje informacja, że trzeba przejść najpierw misję Hajta, haj, Hajtańców, Hajtajczyków, czyli właśnie u ciotki.
Hajtańczyk.
All right, we got some more rock lined up for you.
Także jadę sobie do ciotuni.
But wait, one moment.
No już jest blisko.
No ciotka akurat blisko mieszka.
I, I think you'd rather listen to me talk for a while first. That's what you get on V-Rock, rock and roll and
Już
Rock and roll.
me.
jest, już jestem u cioci na kwadracie.
I'm not sure which I prefer.
Gdzie ciotka? Ciotka!
No tu muszę jechać. O, o, o. Jest. Uduś się.
Uduszę się. Tajemniczy powder.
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 Hello?
Secret powder.
Hello?
O!
Come in, my dear, and rest your soul.
Ty patrz, od razu on jak wchodzi tutaj do niej, jest taki jakiś trochę jakby
No.
You must be the big bad man my
zjarany, nie?
No, trochę przemulony.
granddaddy been chatting about. Tell me things about you, you know, when he visits, and about the others who wait for you. Now, we all dead from long
Zimno mi się robi, bluzę nakładam.
No dobrze, ubierz się.
time, but you, I wouldn't
Dobrze,
Ale
want
dziękuję za
jesteś chory.
to be in your shoes.
przeziębiony.
I got a message
Przeziębiony.
To nie chory, tylko przeziębiony.
to come here.
Can you hear them? Them calling your name, boy, must want you pretty bad, don't you think? Now you do old Auntie Poulet a turn, and maybe she help you.
Czemu dzieci?
Maybe she can give you a little juju after all of this.
Dziu,
Nie ogarniam tej ciotki.
Give you some magic to give the lawman the stink eye.
Jest jakaś wygrzana w czosnek.
Look, this is all very, um...
Wygrzana w czosnek. <laughs>
What?
To właśnie powiedziałem.
I, th I, I think I got the wrong address.
You me these things, Tommy.
Właśnie to powiedział.
The Cubans, nasty proud foo-foos.
Fu, fu.
Mm. Been making my lovely Haitian boys shake their heads.
Fu, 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 fu.
Fu, fu, fu.
Now they told the policeman where me been stashing my powders. They think it drugs.
Powders.
Them stupid.
Usłyszałeś staż?
Stash.
Ha, staż!
Now be a good boy, Tommy, and go and get the
Jak w trójce.
Stash, stash. Co to znaczy stash?
powders for Auntie Poulet.
Przechowywać.
No.
Yeah, yeah, sure, sure.
Stash to znaczy zawieść?
Tak, to było w G T A trzy, jak będziecie oglądać nasze filmiki, skumacie, o co chodzi.
Dlatego oglądajcie.
<laughs> Tak, dobrze mówi.
You think you a tough guy from the gutter now, eh, my
Bizon dobrze mówi.
No zawsze dobrze mówię.
friend? You think you can screw with me? With Maurice Chavez? What you thinking, asshole?
Tak, zaraz powiesz, mogłeś jechać motorem, tak?
Nie.
Uh, I'm sorry.
A.
Właśnie dobrze, że wybrałeś samochód, bo...
Please don't hit me again. I, I love your show.
To była mądra decyzja.
Hey, I think I understand this positive thinking.
Mhm. Zresztą zaraz się dowiecie czemu.
And that was pressing issues. I think we covered a lot of ground.
Jeszcze trochę tutaj,
Ja wiem.
We learned all about how to press the issue.
O.
And remember, if at first you
Ale ja się wycwanię.
A. Sponiu.
No i teraz się zaczyna prawdziwe piekło, bo jak zabierzemy pierwszą walizeczkę,
A właśnie. I uciekaj od razu. Nie walcz z nimi.
to ma...
To łapie nas yy, po, policaj.
No nie łapie, tylko ściga.
Ściga, o.
Rrr.
I
Show as much as you're about to
No i lecimy do
teraz mamy...
enjoy listening to me and
drugiej
Mamy
Jonathan Freelander.
paczuszki.
minutę na każdą paczkę.
Hello, everybody.
Hi, Jonathan. How are you?
Ciekawe ile tych paczek jest,
No
Heartbroken, Michelle.
nie?
Why, Jonathan?
właśnie nie wiem.
Why?
Well, because it seems people just don't care anymore. I mean, where are
Dobra, jak na razie jest spokojnie i stabilnie. Już nie jest stabilnie.
Ale teraz już mamy cztery gwiazdki, więc już się zaczyna dziać nieźle.
Aha.
But a man with a hygiene problem puts on a pop concert, and suddenly everyone has money to hand over to starving kids they've never even met.
Ale dobra. Wow, kolczatka. Wysiadaj z tej fury. Jeszcze nie, wysiadaj z tej fury.
I think it's a disgrace.
Dobra, nie idź po, tej, po tą gwiazdkę.
Yes.
Chciałbym wsiąść z tej fury, ale co mi to da? Następną mam wziąć furę? Skąd mam wziąć następną furę?
Leć, o, nie tu. Wróć się. Dobra, idź, leć prosto. Tak jakbyś szedł do ciotki.
Ja nie pamiętam, jak się szło do ciotki.
Tutaj gdzieś w lewo była fura, albo w prawo. Poszukaj jej.
Jest!
A, widzisz?
Ale mamy tylko dwadzieścia sześć sekund, Bizon!
Uh-oh. I think we don't, we don't make it.
Have you ever enjoyed the experience of looking at the It's a profound experience that I have found very interesting.
Co ty gadasz? Co nie?
Of course,
Ty...
Co tak?
it's not background, but I think
Co to? O, dzięki.
Dawaj z buta, z buta, z buta, leć z buta.
good thing. Only the people without it complain.
Z buta jak propan butan.
Anyway, I digress, and as a great man once told me, nobody likes a wordsmith.
Buta.
Let's get to the record.
Co?
Policja gdzieś tam w drodze po walizce.
Aha, czyli to nie jest jeszcze koniec.
Pierwszy!
Wow! Ale fart, myślałem, że wiesz, jak się skończy czas, to już...
Ja też myślałem.
Ale lol!
<laughs> Już myślałem, że będę wciskał.
Dobra, dobra, leć, leć, bo ci...
Lecę, już mam rozwaloną furę z pięcioma gwiazdkami pozdro. Aha.
Dobra, oni wysiądą.
Dobra.
Dobra.
Dobra, już dobiegnę.
To jest blisko, więc... Ale lol.
Ale lol, ty. Ja już myślałem, że już zaraz mi wciśniesz F dziewięć, nie? Aby wyłączyć nagrywanie.
Te, też już tak odruchowo chciałem, wiesz, już ręką tam.
A tu niestety wszystko się udało.
Chyba. Chyba tak, no.
Na pewno. <clears throat> Na pewno.
Yeah. Co, co? Głupio wam, co?
Co? Ha?
Ha? Dobra, do... A. Nic ja nie robię. Idioci.
Także trzymajcie się, na razie.